Ej, CRC na bicie. Człowieka rozpoznasz czynami. Chory rap. Walka dobra ze złem. Jak w wielu filmach. Ej, na luzie. Świat opanowuje diabeł i zło, Illuminati, NWO. Modne już nie jest dobre i pomaganie, tylko publiczne naśmiewanie, słabszych poniżanie. Na porządku dziennym na świecie powstają legalne kościoły szatanistów, stawiają pomniki demonom. Ludzie, otwórzcie oczy, ten świat potrzebuje pomocy. Od jakiegoś czasu trwa nagonka na białych chrześcijan. Czasy jak z apokalipsy, chrześcijan prześladowania, z wiary ludzi wyśmiewania, za to piętnowanie, obyś zdechł, ty pierdolony szatanie. Dobro i zło walczy ze sobą na świecie, przecież wszyscy o tym wiecie. To od was zależy, kogo wybierzecie, po jakiej stronie staniecie. Czy zło wybierzecie, a może dobro w sobie odnajdziecie? A może dobro w sobie odnajdziecie? Jeśli w Ameryce piętnujesz zło, doszło do tego, że szataniści cię pozywają, że szykanujesz ich wiarę. Pierdolone szmaty pragną być akceptowane, mimo że ich Lucyfer ma przynieść temu światu zagładę. Według teorii spiskowych Illuminati to lucyferianie, kurwy tak bogate, że przejęły władzę nad tym światem. Są elitami, kontrolują wszystko, pociągają sznurkami, kierując znanymi politykami. Ich mokre marzenie to depopulacja ludności, zniszczenie i podporządkowanie pozostałości dobra na tym świecie. Robią wszystko tak, że tego nie dostrzeżecie, a może i nawet się zaczipujecie. Dobro i zło walczy ze sobą na świecie, przecież wszyscy o tym wiecie. To od was zależy, kogo wybierzecie, po jakiej stronie staniecie. Czy zło wybierzecie, a może dobro w sobie odnajdziecie? A może dobro w sobie odnajdziecie? Wielu ludzi oddałoby duszę za sławę i pieniądze. To jest kurwa żałosne. Nie potrafię tego zrozumieć, jak tak można, żeby się wypromować, szatana propagować. Mimo że czyniłem wiele zła i nieba nie zobaczę, szatan to nie mój kolega. Jestem człowiekiem, który Boga wybiera. Aniołami zwalczam demony. Bóg jest dobry, choć żyjemy w czasach, że tak wielu ludzi się od niego odwraca. Zło zaczyna wygrywać. W XXI wieku to w moim sercu tli się nadzieja, że Bóg swoją armię nazbiera i dobrem zło zwycięży. Jednak póki co dobro jest w odsieczy. Miejmy nadzieję, że dobro na świecie wygra i zło przegna.